Hi guys, tu Juśka. Ja żyję, Boże, tak dawno mnie tutaj nie było. I mega się cieszę, że powracam na YouTube'a. Wielki powrót po 4 miesiącach. Aż. No, ale niestety miałam maturę, tym się właśnie zajmowałam. Ja jeszcze byłam w IB, więc miałam dużo prac takich zaliczeniowych, dlatego też no, dużo wcześniej miałam pełno roboty i w ogóle ach, była to masakra. No a dzisiaj chciałam wam jeszcze pokazać takich kilka klipów właśnie z tego okresu, w którym mnie nie było. Tam jest głównie pierwszy tydzień ferii, bo po prostu już nie miałam czasu, żeby zmontować, jak się skończyły ferie. Także pokażę wam tutaj kilka takich klipów właśnie z tego pierwszego tygodnia ferii. Jeszcze chyba jest kilka trochę z jakichś tam późniejszych okresów. No i następnie mam teraz właśnie dużo zaplanowanych wyjazdów przez całe wakacje i dużo fajnego materiału, bo mam wreszcie dużo czasu i tak mega się cieszę. Także mam nadzieję, że wy też jesteście tak bardzo podekscytowani jak ja. Także tutaj macie trochę rzeczy z tego okresu, w którym mnie nie było. Guys, tu Juśka.
Hi guys!
Witajcie, jesteśmy na wyjeździe narciarskim w Czarnej Górze z Gosią, z Zuzią i Ania, która jeszcze nie wiadomo gdzie jest. Anna Wygoda. Powiedz coś ciekawego.
Dzień dobry. Po prostu dziewczyny zbierają się jak sójki za morzem. Miałyśmy być tu o 9, jest już po 10, grubo po 10.
Nie jest po 10, przepraszam.
Żenada. Ja po prostu już nie mam słów. Ja idę na narty. Do widzenia.
Dziewczyny, jak się na razie jeździ? Jest fenomenalnie. Ludzie tutaj, wszyscy zebrani, my jesteśmy smart. Po nartach, myśmy w ogóle z Anką były jeszcze drugi raz. I teraz się uczymy. Anka, co robisz? Powiedz, IB Life.
Ja piszę właśnie talk essay i mam bardzo głębokie rozważania na temat, czy istnieje ogromna różnica pomiędzy prawdą a faktem.
Okej, thank you. No, a ja tutaj piszę mój internal z matmy. 12 stron minimum musi być. A ja mam, uwaga, 3 niecałe.
Ja.
Zbieramy się teraz na imprezkę. My już z Gosią gotowe, tutaj make-up, perfect.
To zniknie takie krótko? Wiesz co, a Gosia, dasz mi patyczek do uszu?
A teraz Anka tutaj.
Weź sobie z łazienki. Bywaj, dobrze.
Anka tutaj się pindrzy teraz.
Nie, nie, nie możesz, bo ja jeszcze nie mam full make-upu, zdradzisz widzom.
No, taki niebieski, ale to jeszcze sekret. Witajcie guys, jest ciemno, nic nie widać. Jesteśmy właśnie po Maczku. Byłyśmy w Maczku na wyprawie. Martyna przyjechała, ale tutaj nic nie widać teraz. I tu jest Martyna, która właśnie prowadzi auto. I to jest nasza psia psi z Czarnej Góry.
Mhm. Tak, Dokładnie, i z Jurgowa.
Mi pokażesz?
Wiesz co mam?
O, mój tutaj ja piję kolę i trzymam cały zestaw z McDonalda.
Patrzyłam.
<laughs> Elokwentna wypowiedź.
Zuzka, zrób recenzję czekolady, dobra?
Mogę ja zrobić recenzję?
No, sztuczna, ale dobra.
Anka?
Aha.
Ja bym tak dała ocenę 7 na 10, bo jest za zimna troszkę.
No.
No, nie postarali się, a łyżeczka pływała w czekoladzie. No, żenada.
Mhm.
Więc kola lepsza.
To ja ją sobie tam wsadziłam, ale okej. Powiedzmy, że żenada.
Mhm.
Dzisiaj już jest czwartek, już prawie cały tydzień minął, Jezu, to jest niemożliwe po prostu. No, ale w każdym razie muszę się wreszcie <laughs> ogarnąć, już jest po 12, a ja jestem nieogarnięta jeszcze. I wpadłam na świetny pomysł, żeby wreszcie się umyć i mam ochotę się dzisiaj jakoś tak spoko ubrać, bo normalnie jak jestem w domu, po prostu jestem w dresie. Mam ochotę się normalnie ubrać i wiecie, jakieś biżuteria, w ogóle dzikość. Okej, więc to jest mój outfit aktualnie. Nawet mam biżuterię i nie jestem w dresie. Te spodnie były Marty, ale je przerobiłam u krawcowej, żeby na mnie pasowały. Taka zwykła bluzka. <laughs> XD. Muszę zrobić wreszcie coś produktywnego, a więc nie wiem, czuję, że muszę się jakoś zorganizować i ogarnę to w moim Google Calendar. Jakoś sobie powpisuję rzeczy, które muszę zrobić, bo wyjeżdżam w sobotę, a do tego czasu powinnam zrobić, no, dużo rzeczy, więc muszę się ogarnąć. Co, Zapciu? Co? Co, Lanusiu? Powiedz coś widzom. Powiedz coś ciekawego.
I wanna feel alive again.
Jeszcze te.
Yes, <laughs> jak Żabson.
Żabson, ziomal!
Boże, co tu się dzieje?
Tutaj jedna z moich typowych kolacji, czyli mozzarella z pomidorem i tym razem jest wersja z pesto. Teraz jadę na wspinaczkę, na ściankę.
Got these wrinkles on my face and I'm only 23. And that's just speaking for me. You hit that certain age, to make a living wage. But I swear I just learned my name.
Okej, więc w sumie troszeczkę o was zapomniałam, ale tak jak wam pokazywałam te wcześniejsze klipy, to w ogóle miałam wtedy takiego webinara, zapisałam się za darmo na webinara z matmy, gdzie tam w ogóle był gościu, to prowadził z Danii i dał jakieś tipy i triki związane właśnie z rozwiązywaniem tych egzaminów po prostu. Później robiłam mojego internala z matmy, no bo muszę go zrobić dzisiaj, ale już mam 9 stron jakoś
Na 12, w sensie 12 jest minimum i myślę, że raczej wyjdzie mi więcej niż 12, ale no jest do 20 limit, także no dam radę, zmieszczę się w tym. I teraz jestem na spacerze z piesełem. Piesek będzie jechał do hotelu dzisiaj, bo jutro wyjeżdżamy. Jezus, tak smutno mi. Zostawiamy ją. Ona jeszcze o tym nie wie, ale ostatnio jak była już tam raz w tamtym roku i podobało jej się. Na początku była oczywiście taka, wiecie, stresowała się, ale później się oswoiła tam z wszystkimi pieskami, z tą panią, która to prowadzi i w ogóle. No i się jej podobało, także myślę, że tym razem też tak będzie.
Okej, więc już prawie dalej pracowałam nad moim internalem z matmy. Mam już, och Boże, mam już 11 stron, jas. Jeszcze tam mam kilka rzeczy do zrobienia, ale ogólnie już jestem ku końcowi, także bardzo się cieszę. Ale teraz jedziemy zawieźć Lanę na kolonię. Ja to tak mówię, no. Idź do hotelu dla piesków, bo jutro wyjeżdżamy. Lanusia? No, gdzie ty to jedziesz? Gdzie ty jedziesz? Lanusia jedzie, biedna.
Guys, bardzo ważny update. Właśnie w tym momencie, 9 kwietnia, skończyłam, wysłałam wszystkie moje prace maturalne, czyli EE, HL Essay, Talk Essay, zdałam dwie matury ustne i wysłałam 4 internale? Tak. Koniec prac maturalnych. Teraz już tylko nauka do matury, bo matura za 3 tygodnie. Ale przynajmniej to już mam z głowy i mega się cieszę. Mam nadzieję, że Wam się podobał filmik i że się za mną stęskniliście i że już się cieszycie, że jestem. No i co? Łapeczki w górę, subskrybujcie i yo!